Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Od 1 lipca bieżącego roku obowiązywać będą nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Nowe przepisy narzucił rząd. Zgodnie z prawem do końca roku samorządy były zobligowane do uchwalenia typu naliczania opłat. Jednak dopiero najnowsza nowelizacja ustawy z dnia 5 marca bieżącego roku stworzyła samorządom możliwość skorygowania przyjętych wcześniej uchwał dotyczących ustalonej stawki za wywóz śmieci.
Wszystkie samorządy w Polsce do końca roku 2012 zostały zobligowane do ustalenia wysokości stawki za wywóz śmieci z danego gospodarstwa. Stawki jednak nie mogły być różnicowane. Dopiero nowelizacja ustawy z dnia 5 marca 2013 roku stworzyła taką możliwość.
Zmiana wysokości stawek za odbiór odpadów od mieszkańców była możliwa, ponieważ Sejm Rzeczypospolitej zmienił ustawę. Ustawa, tak zwana ustawa śmieciowa, jest bardzo kontrowersyjna, była wielokrotnie krytykowana przez środowisko samorządowe, przez media, przez opinię publiczną. Między innymi z tego powodu, że była bardzo sztywna. To znaczy, jeżeli ustaliliśmy na przykład jakąś opłatę od gospodarstwa domowego, to ona musiała być taka sama dla wszystkich gospodarstw. Nie można jej było różnicować w zależności od wielkości gospodarstwa domowego. I to obowiązywało także w innych przypadkach, jeżeli w jakiś inny sposób były te opłaty naliczane.
To powodowało, że jedna stawka była taka sama niezależnie od ilości mieszkańców w danym gospodarstwie. Dopiero po nowelizacji można było zredukować przyjęte wcześniej kwoty opłat za wywóz śmieci.
W końcu Sejm zmienił, co prawda bardzo późno, ale zmienił ustawę w ten sposób, iż te stawki można różnicować. I to spowodowało, że w Wejherowie mogliśmy zróżnicować stawkę od wielkości gospodarstwa domowego. To znaczy, dla gospodarstw małych jest mniejsza stawka, dla gospodarstw większych jest coraz stawka większa, bo wiadomo, że większe gospodarstwa domowe liczące więcej osób produkują więcej śmieci. Ale tak jak podkreślam, tego wcześniej zrobić nie można było.
I właśnie wprowadzenie różnych stawek obowiązujących w Wejherowie było powodem zwołania nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Miesięczna stawka za gospodarowanie odpadami w sposób selektywny będzie wynosiła 19 zł od gospodarstwa domowego do dwóch osób, 32 zł od gospodarstwa składającego się z trzech lub czterech osób i 39 zł od gospodarstwa składającego się z pięciu i więcej osób. W przypadku braku selektywnej zbiórki odpadów opłaty będą wyższe: 28 zł od gospodarstwa domowego od dwóch osób, 48 zł od gospodarstwa domowego składającego się z trzech lub czterech osób i 58 zł od gospodarstwa składającego się z pięciu i więcej osób. Ma to zachęcić mieszkańców do segregacji odpadów. Przyjęte przez Radę Miasta stawki są jednymi z niższych, które przyjęły samorządy województwa pomorskiego.
W drugi dzień świąt wielkanocnych, zwany Lanym Poniedziałkiem, szczególnie młodzież kultywuje czynności polegające na oblewaniu przypadkowych ludzi wodą. Jednak takie sytuacje bywają niebezpieczne.
W tak zwany lany poniedziałek szczególnie młodzież kultywuje zwyczaj polewania innych osób wodą. Czasami jednak nie ma to nic wspólnego z tradycją, a wręcz przeciwnie. Oblewanie przypadkowych osób ma znamiona wandalizmu. Dlatego pamiętajmy, że we wszystkim należy zachować umiar.
Trzeba pamiętać, że tradycja oczywiście, ale z umiarem. Nie można napadać z wiadrami wody, zimnej wody na przechodniów, osoby obce, których nie znamy, które w tym dniu gdzieś się wybierają, bo po pierwsze możemy naruszyć kogoś nietykalność cielesną, możemy też uszkodzić mienie, czyli zniszczyć odzież, ubrania i będziemy za to ponosić, jak to się mówi, wszelkie możliwe skutki, czyli skutki prawne. Są to przestępstwa, są to wykroczenia, a takie zachowanie natarczywe, agresywne młodzieży z wiadrami wody wylewanej na ulicach przez tą młodzież, czy też na przykład przez okna na przechodniów przechodzących gdzieś tam w pobliżu bloku, no jest zabronione i na pewno będzie karane, więc jeżeli będziemy świadkami takiego zdarzenia albo będzie się nam działa krzywda, jak najbardziej możemy dzwonić po patrol policyjny, który natychmiast zostanie skierowany.
Przede wszystkim oblewając kogoś wiadrem wody lub zrzucając z dużej wysokości worki napełnione wodą, możemy doprowadzić do czyjegoś uszczerbku na zdrowiu, kalectwa, a nawet śmierci danej osoby. Jeżeli takich wybryków dopuszczają się nieletni, zwłaszcza do 13 roku życia, wówczas odpowiedzialność karną ponoszą także rodzice.
Jeżeli dojdzie do takiego czynu chuligańskiego i będą w tym brały udział dzieci, no to również rodzice mają tutaj obowiązek odpowiadania za to, co robią ich pociechy, tak, w wolnym czasie, więc tutaj i rodziców mogą spotkać przykre konsekwencje. Jeżeli chodzi o młodzież, tutaj od lat 13 do 18 i osoby pełnoletnie, jak najbardziej te osoby będą już odpowiadały same za siebie. Osoby do lat 18 albo przed sądem rodzinnym, w zależności czy to będą drobniejsze sprawy, czy też czyny przestępcze, jak naruszenie nietykalności cielesnej, czy nawet miru domowego, bo wtargnięcie do mieszkania kogoś z wodą jest naruszeniem miru, to już są przestępstwa i te osoby mogą nawet odpowiadać przed sądem karnym.
Podczas świąt nad bezpieczeństwem czuwać będzie zwiększona liczba funkcjonariuszy. W sytuacji zagrożenia niezwłocznie skontaktuj się z policją, dzwoniąc pod numer 997 lub 112.
Tomasz Fopke został nowym dyrektorem Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Na tym miejscu zastąpił wcześniejszego dyrektora placówki Radosława Kamińskiego.
W tym roku upływa trwająca 5 lat kadencja dyrektora Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Dotychczas pełnił ją Radosław Kamiński. Zgodnie z obowiązującymi kryteriami co 5 lat odbywa się nowy konkurs na osobę pełniącą to stanowisko. W szranki stanęły 3 osoby: Kazimierz Klawiter, Radosław Kamiński i Tomasz Fopke. Decyzją zarządu konkurs wygrał właśnie ten ostatni, Tomasz Fopke.
Dla mnie wiele nowego, zwłaszcza pewnego rodzaju większa samodzielność, no i odpowiedzialność z tym związana. Aczkolwiek sam zakres kultury W tym piśmiennictwa i muzyki nie jest mi obcy. Tutaj może bardziej będę mógł w sposób instytucjonalny podejść do tych spraw i z tego się cieszę. Cieszę się też na możliwość współpracy z wysoko wykwalifikowaną kadrą, jaką są pracownicy muzeum i dużo sobie po tej współpracy obiecuję.
Jak podkreślił Tomasz Fopke, jego poprzednik Radosław Kamiński sporo dokonał. Wizja rozwoju według nowego dyrektora placówki muzealnej opiera się nie tylko na podkreśleniu tego, co aktualnie zostało dokonane, ale wyeksponowaniu tej dziedziny, która do tej pory została rozwinięta w niewielkim stopniu, a takim obszarem do działania jest muzyka.
Zwłaszcza jeżeli chodzi o rejestrację i dokumentowanie życia muzycznego na Kaszubach. Dobrze jest rozwinięta ta część piśmiennicza, a w tej części jeszcze jakby mamy sporo do zrobienia dotyczącej samego rejestrowania życia kulturalnego. Według mnie można zrobić więcej. Nie ma praktycznie miesiąca, w którym by się coś nie działo na Kaszubach. Festiwale, przeglądy. W tej chwili przeżywamy złoty wiek, jeżeli chodzi o muzykę kaszubską. Nigdy do tej pory tyle się nie działo. Musimy to mieć w muzeum. I to do nas osoby zainteresowane powinny się zwracać z prośbą o udostępnienie materiałów. Powinniśmy być na bieżąco.
Tomasz Fopke ma wykształcenie muzyczne, pedagogiczne i menedżerskie. Od wielu lat pracuje na kierowniczych stanowiskach w samorządach. Między innymi pełnił funkcję zastępcy burmistrza Żukowa. Do czasu wygrania konkursu na stanowisko dyrektora muzeum piastował urząd kierownika Wydziału Kultury i Spraw Społecznych w Wejherowskim Starostwie Powiatowym. Tomasz Fopke to także znany inicjator języka kaszubskiego. Wspiera, organizuje i dba o rozwój kaszubszczyzny. Jest artystą. Wydał kilkanaście płyt z muzyką polską oraz kaszubską. W swoim dorobku artystycznym posiada liczne publikacje. Jest autorem książek o tematyce związanej z naszym regionem. Prowadził też audycje radiowe i telewizyjne dotyczące Kaszub. Swoje bogate doświadczenie artystyczne i zawodowe zamierza wykorzystać w kierowaniu placówką.
Wejherowską komendę odwiedzili uczniowie pierwszej klasy o profilu policyjnym. Pierwsza tego typu profilowana klasa powstała w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Wejherowie. Młodzież zapoznawała się ze specyfiką pracy policji.
Od 2 lat w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Wejherowie uczniowie mogą realizować obowiązek szkolny w liceum o profilu policyjnym.
Oferujemy takie przedmioty wiodące, geografia, historia, WOS, które potem dają im jakby szansę na lepsze przygotowanie do egzaminu na policję, do straży pożarnej, do służb mundurowych. Ta klasa jest taką klasą sportową, też można powiedzieć. Duży nacisk jest kładziony na wychowanie fizyczne, na sport. Mają dodatkowe zajęcia sportowe. Też w zeszłym roku i miejmy nadzieję, że w tym roku również, też były organizowane takie zajęcia ze sztuk walki w naszym liceum. Dodatkowo
Nasza uczennica właśnie niedawno zajęła pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o konkurs policyjny.
na uczelni wyższej w Gdańsku, także jesteśmy tutaj bardzo szczęśliwi i dumni.
Dla młodzieży, która myśli o pracy w policji lub w innych służbach mundurowych, liceum ma pomóc w podjęciu dalszej decyzji dotyczącej wybranego zawodu funkcjonariusza.
Bardzo się cieszymy, jesteśmy zadowolone, szkoła bardzo fajna.
Bardzo, jesteśmy zadowolone. <laughs> Bardzo miła atmosfera, mili nauczyciele, wszystko.
Tak, ludzie w porządku.
Na pewno pomoże dostać się do policji.
Tak.
Jeżeli ktoś naprawdę chce, to warto.
Ciągnie.
I
No i fajnie, no. <laughs> To jest fajny zawód, więc myślę, że warto, naprawdę warto.
Te młode osoby nie żałują swego wyboru. Tak wczesna decyzja o ewentualnym ukierunkowaniu swego zawodu budzi niekiedy zdziwienie w rodzinie, ale też i zadowolenie.
na pewno byli zadowoleni, u mnie bynajmniej.
No.
<laughs>
No, u mnie też, więc...
U mnie zdziwieni byli, chociaż ja właściwie mam w rodzinie policjanta, także poszłam jakby w ślady rodziny, ale byli zdziwieni.
Czyli taka decyzja przemyślana, można powiedzieć.
No tak już od początku, jak zobaczyłam właśnie etykietkę klasa policyjna, także o, idę tam, ale mama właściwie chciała, żebym szła gdzieś indziej, ale udało się.
Klasa druga posiada specjalne mundurki wzorowane na tych profesjonalnych noszonych przez policjantów. Mundurki przeznaczone są jednak na specjalne okazje, a taką z pewnością była wizyta w Komendzie Powiatowej Policji w Wejherowie. Funkcjonariusze szczegółowo ukazali różne aspekty pracy w policji. Młodzież dowiedziała się m.in. na czym polega praca z policyjnym psem oraz jak prawidłowo zabezpieczyć mecz.
Przede wszystkim radiowozy młodzież mogła obejrzeć, policyjne, z których korzystamy na co dzień, radiowóz policjantów dzielnicowych, radiowóz oddziałów prewencji policji, pokaz przewodnika psa służbowego, jak również na sali odpraw młodzież zapoznała się ze sprzętem, który jest używany podczas zabezpieczeń m.in. imprez masowych. Również dowiedzą się, jakie przepisy, jakie dotyczą musztry w policji, jak policjant powinien wyglądać, jakie ustawy nas obowiązują. Te wszystkie informacje, które są niezbędne, by pracować jako policjant.
Dodatkowo każdy z uczniów mógł wziąć ze sobą na pamiątkę odbitkę własnych linii papilarnych wykonaną podczas spotkania przez funkcjonariusza. W trakcie wizyty na komendzie uczniowie chętnie zadawali pytania wskazujące na duże zainteresowanie pracą mundurowych.
Najpierw były eliminacje szkolne, potem miejskie i wreszcie powiatowe. Jury wyłoniło laureatów konkursu recytatorskiego poezji polskiej i poezji śpiewanej, którzy reprezentować będą powiat wejherowski na szczeblu wojewódzkim.
Konkurs poezji polskiej i poezji śpiewanej organizowany jest po raz 30. Nad jego przebiegiem czuwają pracownicy Powiatowego Zespołu Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Wejherowie. Ku radości organizatorów konkurs z roku na rok cieszy się niesłabnącym powodzeniem wśród młodzieży.
Na eliminacje powiatowe przybyło 71 uczestników. To już są laureaci z eliminacji przeprowadzonych w miastach, w gminach. No i ten kwiat dzisiaj jest przesłuchiwany. Warto zaznaczyć, że dzisiejszy konkurs to jubileuszowy, 30. konkurs recytatorski poezji polskiej i poezji śpiewanej.
Cieszy się dużym powodzeniem i tak jak co roku z każdej kategorii w eliminacjach miejskich i gminnych przechodzą dwie osoby do następnych eliminacji powiatowych, a już dzisiaj niestety z każdej kategorii wiekowej tylko jedna osoba będzie reprezentowała nasz powiat na wojewódzkim konkursie recytatorskim poezji polskiej.
Co roku uczestników ocenia profesjonalne jury.
Przewodniczącą jest pani Teresa Wasiak, aktorka, wykładowca, znawczyni sztuki prezentacji i wystąpień publicznych. Jest również pani Urszula Kowalska. To jest też aktorka, pani, która jest wykładowcą, pedagogiem, ale też nauczycielem zajęć artystycznych w szkole. No i Weronika Korthals-Tartas oceniać będzie poezję śpiewaną.
Konkurs rozegrano w dwóch kategoriach: poezja śpiewana oraz poezja mówiona. Wyłoniono laureatów w gronie uczniów klas od 1 do 3, klas od 4 do 6 oraz gimnazjum. W kategorii turniej recytatorski klas 1-3 zwyciężyła Emilia Chładniuk ze szkoły podstawowej nr 10 z Rumi. Wśród klas 4-6 najlepsza okazała się Aleksandra Panek ze szkoły podstawowej nr 10 również w Rumi. Natomiast spośród gimnazjalistów pierwsze miejsce zajęła Wiktoria Piper z samorządowego gimnazjum w Bolszewie. W poezji śpiewanej najlepsza okazała się Aleksandra Hinc z gimnazjum nr 1 w Redzie.
Uczniowie i pracownicy Liceum Ogólnokształcącego nr 1 w Wejherowie przygotowali Dzień Otwarty Szkoły. Bogata oferta polegająca na licznych prezentacjach, występach i pokazach przyciągnęła wielu zainteresowanych nauką w tejże placówce młodych osób.
W pierwszy dzień wiosny większość placówek oświatowych, zarówno na uczelniach wyższych, jak i w szkołach średnich, zorganizowało dni otwarte. Zapoznanie się z ofertą przyszłej szkoły to dla młodych ludzi oraz ich rodziców podstawa. Swoich potencjalnych uczniów bogatą ofertą edukacyjno-rozrywkową kuszą też placówki wejherowskie, na przykład Liceum nr 1, w którym 21 marca odbył się dzień otwarty.
Widać, że uczniowie przygotowują ćwiczenia. Chwalimy się tym, że biorą udział w wyjazdowych błękitnych szkołach, uczestniczą w wykładach na uniwersytecie i pracownicy uniwersytetu przyjeżdżają na wykłady również do nas. Klasy humanistyczne z kolei mogą pochwalić się tym, że organizują ogólnopolski konkurs teatralny, w którym odnosimy sukcesy. Klasy matematyczne biorą udział w konkursach matematycznych, w powiatowej olimpiadzie matematycznej, fizycznej, zdobywają indeksy na uczelnie. Już w drugiej klasie nasi uczniowie, biorąc udział właśnie w konkursach organizowanych przez wyższe uczelnie, na przykład Akademię Górniczo-Hutniczą, już w drugiej klasie zdobywają indeksy na te uczelnie, więc nie muszą się martwić o swoją przyszłość. I tak jest w zasadzie, jeżeli chodzi o każdy typ klasy.
Jednak szkoła to nie tylko nauka. Istotne są zajęcia pozalekcyjne, które mają pomóc w rozwijaniu zainteresowań uczniów. Stąd szeroki wachlarz ofert. Działalność teatralna, plastyczna, biologiczna, chemiczna, koło Caritas, klubu poetyckiego czy klubu przedsiębiorczości to tylko część atrakcji.
Na szczęście dotąd nie mamy problemu z rekrutacją. Udaje nam się co roku utworzyć 7 klas.
Mimo trudnego już w tej chwili, trudnej sytuacji na rynku, wiadomo, niż demograficzny, nawet 8 klas w jednym roku.
Podczas dnia otwartego goście mogli dokładnie zapoznać się z ofertą szkoły poprzez specjalnie przygotowane stanowiska chemiczne, biologiczne, matematyczne, kąciki geograficzne, językowe o Unii Europejskiej, prezentacje na temat zajęć z przedsiębiorczości, osiągnięć absolwentów, działalności charytatywnej, sportowej i kaszubskiej. Wszystkie te pola aktywności są realizowane w szkole imieniem króla Jana III Sobieskiego. Dodatkową atrakcją były liczne występy taneczne, muzyczne, oficjalne wręczanie nagród laureatom poszczególnych olimpiad oraz wyjątkowe stroje uczniów nawiązujące nie tylko do historii szkoły, ale też propagowanych w placówce zajęć lekcyjnych i pozalekcyjnych.
Jak co roku w Niedzielę Palmową Stowarzyszenie Misterników Kaszubskich przygotowało inscenizację wjazdu Chrystusa do Jerozolimy. Uroczystości rozpoczęły się przy Bramie Oliwskiej w Wejherowie.
W Niedzielę Palmową o godzinie 10:30 przy Bramie Oliwskiej uroczyście rozpoczęto inscenizację wjazdu Chrystusa do Jerozolimy Kaszubskiej. Jak co roku widowisko we współpracy z Wejherowskim Centrum Kultury organizują misternicy kaszubscy pod kierunkiem Wojciecha Rybakowskiego z udziałem Teatru Eksperyment. Po powitaniu Chrystusa wjeżdżającego przez Bramę Oliwską na osiołku nastąpił przemarsz do Wejherowskiej Kolegiaty. Tam odbyło się świąteczne nabożeństwo.
Śpiewaj Hosanna, śpiewaj Hosanna, śpiewaj Panu cały dzień. Miłość mi w serce me, bym się modlił. Miłość mi proszę w serce me. Miłość mi w serce me, bym cię modlił. Bym się zawsze modlił, Panie mój. Śpiewaj Hosanna, śpiewaj Hosanna, śpiewaj Panu, który królem jest. Śpiewaj Hosanna, śpiewaj Hosanna, śpiewaj Panu cały dzień.
Sprawozdania z działalności powiatowych instytucji oraz uchwały o udzieleniu pomocy finansowej zdominowały 24. sesję Rady Powiatu Wejherowskiego.
24. sesja Rady Powiatu Wejherowskiego rozpoczęła się tradycyjnie od wystąpienia starosty Józefa Reszky, który podsumował dokonania poczynione przez samorząd w ostatnim miesiącu. Następnie komendant Policji Wejherowskiej młodszy inspektor Krzysztof Lawer przedstawił informację o stanie bezpieczeństwa i działalności jednostki na terenie powiatu. Sprawozdanie omówili także przedstawiciele Straży Pożarnej, Sanepidu, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie oraz Komisja Bezpieczeństwa i Porządku działająca przy staroście. Radni podjęli także pakiet uchwał dotyczących udzielenia pomocy finansowej na zadania z zakresu ochrony przeciwpożarowej dla gminy Szemud i gminy Gniewino. Kolejne uchwały dotyczyły oświaty, m.in. utworzenia Powiatowego Zespołu Kształcenia Specjalnego w Wejherowie.
A na koniec w imieniu własnym oraz całej redakcji Telewizji Kaszuby pragnę złożyć Państwu życzenia zdrowych, pogodnych i wesołych świąt Wielkiej Nocy.
Do zobaczenia.